Rok 2026 przynosi powrót legendy w zupełnie nowej formie, a Fiat 4000p jest tego najlepszym przykładem. Ten model nie jest tylko kolejnym samochodem w ofercie marki, ale symbolem nowej epoki, w której klasyczny charakter łączy się z nowoczesną technologią i wyrafinowanym designem. Już na pierwszy rzut oka Fiat 4000p przyciąga uwagę swoją wyrazistą sylwetką, która zachowuje ducha dawnych konstrukcji Fiata, a jednocześnie prezentuje świeże i dynamiczne podejście do stylistyki roku 2026. Nadwozie zostało zaprojektowane z myślą o aerodynamice, ale bez utraty surowego, solidnego wyglądu, który kojarzy się z niezawodnością i trwałością. Przód samochodu wyróżnia się masywnym pasem przednim, w którym centralne miejsce zajmuje nowoczesna interpretacja klasycznego logo Fiata. Reflektory LED o prostokątnym kształcie nawiązują do starszych modeli marki, jednak zastosowana technologia matrycowa sprawia, że oświetlenie jest niezwykle precyzyjne i skuteczne w każdych warunkach. Maska jest długa i lekko uniesiona, co nadaje pojazdowi mocny, pewny siebie charakter. Linie boczne są czyste i zdecydowane, bez zbędnych przetłoczeń, co podkreśla funkcjonalny charakter Fiata 4000p i sprawia, że samochód wygląda solidnie zarówno w mieście, jak i na długich trasach. Tylna część nadwozia została zaprojektowana z myślą o praktyczności i estetyce. Szerokie światła tylne LED zapewniają doskonałą widoczność, a jednocześnie tworzą spójną całość z resztą nadwozia. Klapa bagażnika otwiera się szeroko, oferując łatwy dostęp do przestronnego bagażnika, który został zaprojektowany z myślą o codziennym użytkowaniu, podróżach rodzinnych oraz pracy. Fiat 4000p w wersji 2026 to samochód, który nie boi się wyzwań i potrafi dostosować się do różnych potrzeb kierowcy. Wnętrze Fiata 4000p to połączenie prostoty, komfortu i nowoczesnych rozwiązań technologicznych. Po wejściu do kabiny od razu czuć solidność wykonania oraz dbałość o detale. Materiały użyte do wykończenia wnętrza są trwałe, przyjemne w dotyku i odporne na zużycie, co sprawia, że samochód idealnie nadaje się do intensywnej eksploatacji. Deska rozdzielcza ma klasyczny układ, jednak została wzbogacona o nowoczesny ekran centralny, który umożliwia sterowanie multimediami, nawigacją oraz ustawieniami pojazdu. Fotele zostały zaprojektowane z myślą o długich podróżach i codziennym komforcie. Zapewniają dobre podparcie pleców i bioder, a jednocześnie są wystarczająco miękkie, aby jazda była przyjemna nawet po wielu godzinach za kierownicą. Przestrzeń na nogi zarówno z przodu, jak i z tyłu jest imponująca, co czyni Fiata 4000p idealnym samochodem dla rodzin oraz osób często podróżujących z pasażerami. Kabina jest dobrze wyciszona, dzięki czemu hałas z zewnątrz nie przeszkadza w spokojnej jeździe.
Pod maską Fiata 4000p 2026 kryje się nowoczesna jednostka napędowa, która została zaprojektowana z myślą o niezawodności, oszczędności i odpowiednich osiągach. Silnik zapewnia płynną pracę i wystarczającą moc do codziennej jazdy, zarówno w ruchu miejskim, jak i na trasach pozamiejskich. Układ napędowy został zoptymalizowany pod kątem niskiego zużycia paliwa oraz spełniania najnowszych norm emisji spalin, co czyni ten model przyjaznym dla środowiska, bez kompromisów w kwestii dynamiki. Zawieszenie Fiata 4000p zostało dostrojone tak, aby zapewnić maksymalny komfort jazdy nawet na nierównych drogach. Samochód pewnie trzyma się drogi, a jednocześnie skutecznie tłumi nierówności, co sprawia, że jazda jest stabilna i przewidywalna. Układ kierowniczy jest precyzyjny i lekki, dzięki czemu manewrowanie w mieście oraz parkowanie nie sprawia problemów nawet mniej doświadczonym kierowcom. Bezpieczeństwo w Fiacie 4000p 2026 stoi na bardzo wysokim poziomie. Samochód został wyposażony w nowoczesne systemy wspomagające kierowcę, które czuwają nad bezpieczeństwem podczas każdej podróży. Systemy kontroli trakcji i stabilności, zaawansowane układy hamulcowe oraz inteligentne czujniki monitorujące otoczenie sprawiają, że kierowca może czuć się pewnie w każdej sytuacji na drodze. Dodatkowo liczne poduszki powietrzne oraz wzmocniona konstrukcja nadwozia chronią pasażerów w razie kolizji. Fiat 4000p to samochód, który doskonale odnajduje się w codziennym użytkowaniu. Jest praktyczny, trwały i łatwy w obsłudze, co czyni go idealnym wyborem dla osób szukających niezawodnego pojazdu na lata. Jednocześnie nowoczesny wygląd i technologie sprawiają, że model ten nie odstaje od współczesnych trendów i może konkurować z innymi nowymi samochodami na rynku. To pojazd, który łączy w sobie tradycję marki Fiat z nowoczesnością roku 2026. Fiat 4000p 2026 to więcej niż zwykły samochód. To symbol powrotu do korzeni, w których liczyła się prostota, solidność i funkcjonalność, ale wzbogacony o nowoczesne rozwiązania, które odpowiadają na potrzeby współczesnych kierowców. Ten model pokazuje, że klasyczne wartości nadal mają swoje miejsce w nowoczesnym świecie motoryzacji i mogą być atrakcyjne dla nowego pokolenia użytkowników.